Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No, w sezonie czwartym, kto tam e, gra tak od początku regularnie, zaczął się e, Otherworld Exploration, tak zwane właśnie eksploracja e, nowego świata i dzisiaj, no, myślę, że taki bardzo krótki filmik, cóż tu się dzieje, no bo dzieje się w sumie bardzo podobnie jak to było w zeszłych sezonach. Czyli tutaj na kanale pierwszy raz ukaże się taka ta historia fabularna, która nas doprowadziła właśnie tutaj do tego, co znowu musimy robić, aby się z tym end bossem, tak, tym końcowym bossem zmierzyć. Mamy na to dwa tygodnie, no i tak naprawdę zbieramy sobie bonusy z trzech rodzajów zadań, jakie tu widzicie, czyli mamy tak zwane Adventure Preparation, które pozwoli nam odblokować tutaj jeden właśnie ze skilli, będziemy mieli zwiększony atak. Mamy domeny, te elemental domeny, które nam pozwolą zwiększyć defense, no i mamy Chaos Shadows, znanych bossów właśnie z niedawnej, niedawno zakończonej fuzji, gdzie będziemy mogli sobie zwiększyć H P. Tu już, jak widzicie, jest pewna przewaga, choć no, dzień młody tutaj i rzeczywiście to Otherworld dopiero się zaczęło. Już Chaos Shadow no, mają tutaj najwięcej fanów i najwięcej chyba osób właśnie skupia się na tym, no i nie jest to niestety dziwne, nic nie zmieniło się w tym względzie. Zaraz to sobie obejrzymy. Podczas tych misji zbieramy takie właśnie punkty eksploracji, no tak to nazwijmy, które pozwalają nam zdobywać tutaj bonusy, które widzicie po lewej stronie. No i to jest największe źródło, no poza tym, co oczywiście tu doskonale widać, ale właśnie tych Echo of Clepsydra, tych punkcików, które wpływają na nasz no, ranking na końcu sezonu. Ten ranking będzie decydował o tym, jakie tutaj nagrody pozyskamy. No jak widzicie, mnie już wyrzuciło gdzieś daleko, ale to są te kostki, to są te tikety i to jest to Rare Marrow, tak, te kryształy, za które podstawowa waluta w grze. No i tak, za realizację z każdej tych misji mamy, no kasę to jak kasę, ale tysiąc dwieście tych dodatkowych punktów eksploracji, no ale szczerze to rzeczywiście nie bardzo opłaca się to robić. Zobaczmy jeszcze tutaj, żeby dokończyć już wątek właśnie, jak te punkty są przydzielane. Mamy jeszcze tutaj nasze indywidualne, tak? Jeżeli zrobimy to Daily Exploration dziesięć razy, no to dostaniemy trzy tysiące tych punktów. Jeżeli wyczyścimy którąś z domen, czyli pokonamy piąty level tej domeny, to także trzy tysiące. I jeżeli wyzwiemy te Chaos Shadow, no, na pojedynek pięć razy, także dostaniemy trzy tysiące. No to zobaczmy, co opłaca nam się robić. Jesteśmy w jednej z domen i tutaj za, oczywiście musimy po kolei robić te stage. Za pokonanie pierwszego mamy dodatkowe sto punktów, drugiego dwieście, no i tak dalej, aż do pięciuset punktów, czyli możemy sobie tutaj, robiąc tą misję, biorąc pod uwagę właśnie tutaj na przykład te tysiąc dwieście punktów, dołożyć pięćset dziennie, jeżeli już dojdziemy do końca. Jeżeli pójdziemy sobie właśnie na to Adventure Preparation, no to każdy znowu do tych tysiąc dwieście, które dziennie możemy zrobić, dodamy tylko sto za zrobienie takiej misji. No i w końcu tutaj jeszcze jest rzecz też dosyć istotna, a mianowicie mamy tych punkcików takiej energii oczywiście sto pięćdziesiąt, więc możemy powiedzmy takie piętnaście akcji wykonać. Każda akcja za dziesięć punkcików. No i pójdźmy do wszystko jednego, którego bossa, może być i Shina. Przenieśmy się. No i to jest oczywiście najbardziej opłacalna działalność tutaj w Otherworld Exploration. Pod warunkiem oczywiście, że nabijecie przynajmniej te siedem milionów damage'u. A jeżeli nabijecie więcej, no to to już jest czysty zysk, czyli za jeden taki pojedynek, płacąc właśnie tutaj tych dziesięć punktów energii, tak, tą jedną akcję możecie zdobyć dwa i pół tysiąca punktów, co opłaca się rzeczywiście najbardziej. No to sprawia również właśnie rzeczywiście to, że podobnie jak w zeszłych sezonach opłaca się tutaj zbudować piętnaście drużyn, które będą biły tylko bossów. Oczywiście no, można też w jakiś sposób, jeżeli kogoś no, w jakiejś tutaj nie ma możliwości, żeby to zrobić, no to niech te domeny także tutaj z nimi walczy. Będzie miał tysiąc dwieście punktów dodatkowo, no i tam pięćset na przykład za piąty poziom domeny. Więc no, nie zmieniło się tu za dużo, tak były takie wnioski wcześniej, że, że po prostu tam widzicie, ja jako gracz free to play oczywiście mam tylko piętnaście slotów na drużyny, więc w zasadzie wszystkie drużyny muszę wyrzucić i stworzyć tutaj drużyny na bossów. Z tych drużyn jeszcze zrobię jakiś filmik. Tu tylko Wam powiem od razu na początku, pamiętając doświadczenia z poprzednich sezonów, że to nie oznacza, że potrzebujecie zrobić piętnaście drużyn razy pięć bohaterów, tak? Czyli siedemdziesięciu pięciu bohaterów od razu, bo tutaj nie liczy się, ile przekroczycie ten próg, tak? Wystarczy wbić te dwadzieścia dwa, jeżeli wbijecie sto, dwieście, trzysta, to nic Wam to nie da, zgarniecie i tak tylko tą nagrodę, więc drużyny przeze mnie wcześniej tworzone były takie, że posiadały też bohaterów na pierwszym poziomie, tylko właśnie po to, żeby były bonusy z Elemental Affinity i jakoś tak właśnie to składałem. No i tyle chyba, więc takie oczywiście cosezonowe podsumowanie, jak to Otherworld Exploration wygląda. Mamy dwa tygodnie, żeby tutaj zdobyć sobie jak najwięcej tych punkcików, jak największy tutaj progres na serwerze. Jak widzicie, u mnie mimo no, takiej stagnacji w grze, co widzę jakby cały czas, ludzie grają bardzo dzielnie, to znaczy ja tutaj robiąc też w zasadzie wszystko taką dzielną aktywność, zobaczcie, jestem w rankingu tam <laughs> do, gdzieś w połowie dopiero, bo wszyscy tutaj mimo wszystko cały czas jakąś tutaj nadzieję i plany z tą grą wiążą i kręcą wyniki, nie odpuszczają. No ale właśnie jeżeli chodzi o ten końcowy ranking, to teraz jest najlepsza pora, aby sobie go tutaj podbudować. Masa jest tego eko klepsydra, które potem zamienicie na Pure Sandcore. No i to będzie ta waluta, którą wydacie w sklepie sezonowym, a tam ciekawe rzeczy do kupienia są. Więc to tyle ode mnie, właśnie takie krótkie podsumowanie i jakby przypomnienie, o co chodzi tutaj w Otherworld Exploration. To dzięki za uwagę, zostawcie łapkę jak możecie i będzie następny film o drużynach już w sumie, jakich tu będę używał. Także cześć, do zobaczenia.